Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku postanowiłem kupić tyle burgerów i samo ile narobimy skepciem fragów w gierce komputerowej. W sumie to nie ile narobimy raz, a nie Wszystkie dowiedzicie się w gierce, moi drodzy. Jedna bardzo ważna rzecz: Mianowicie, mam dla was konkursik na taką gamingową klawiaturę od Rokata. Jeżeli chcesz być jej właścicielem, to oczywiście, zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz na przykład, ale bym se opierdzielił burgera i samu. No i oczywiście, wszyscy wpisujemy kodzik Smarte w sklepie, moi drodzy. A teraz przechodzimy do odcinka: Kepciu, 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 Kepciu. Jeden frag, Halo, jeden burger lalo, i samu. Lalo. Ja zgadzę, nie tak. ma to, tamto. A, jeden frak yy, Smartego to jeden mniej burger, tak i tak nie będzie, więc. Nie Co ty odmianić. gadasz? Zobacz, jakie będzie oro robione teraz. Gdzie lecisz w ogóle? Na tartek szybko, tarteczek. Dobra, dobra, będę mu dobijał tylko. Widzowie, taki jest plan na dzisiaj. Ja, żebyś trafiał, tak jak waloranci. Jeden frag kebcia to oczywiście jeden burger i samu. Jeden frag mój to minus jeden burger i samu. A jak flick wobejście się, się uszkodzi, to będzie w no, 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 nie? No, no to... żebym ja ci nie uszkodził, ty. Zauważaj, eee. uważaj za fajdany ty. Ja jestem kibicem Lecha. I mnie tu nie wku... Ale piękna jest ta gra, kocham ten sezon Jest dobry sezonik, jest dobry sezonik I jak ocenia się widzowie sezonik, też napiszcie w komentarzu Ej, co szczerze? No? Leży! Ja pierdziele, już było tak że jestem dwie dychy w plecy, ty Spokojnie, cztery dany. Elo! elo! Ale spokojnie, Dobra. zaczynamy od 4 i kończymy na kilkuset. Dobra, nie? zaraz będziesz jechany. Ja pierdzielę ta moja gabaryna to się ledwo włóczy, ty. <laughs> to są emocje jak na tarzynkach. Wszystko, czego tylko dotknę, dostaje się złotem. On dzisiaj ci uciekał! Zleży, leży, leży, zabił mnie! Leży jeden! Bije to. Leży ja. Ej, dobra, nie, nie podnoszę, nie podnoszę! To ale coś. to minus, minus, minus dwa burgery! Nie, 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 nie! nie, Minus jeden burger w takim razie, dobra! Jeden burger na razie do kupienia jest, dobra! Git, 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 podoba mi się to! Ale nie powiedział, że się zgadzam! Dobra! <laughs> Tutaj wywołałeś teraz w tym momencie. króla piekieł! Króla piekieł, dobra, dobra! Wiesz jaką skończył, nie? Nie ty, Nie ty! Nie ty! Nie ty! Nie, zostaw, nie ma czołgiem! No, Dziecki, tego żeś nie powiedział! Jeden leży! Nie, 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 tak się nie bawimy! Nie, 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 Kepcio, mam delikatny. No, za dwa burgery mogę. Ej, jak za dwa, za jeden był podnoszone było! Nie, ciebie, za dwa podnoszę. Dobra, to zróbmy tak: jeden za próbę, a dwa za podniesienia. A tam mi się podoba! To jest ten pro player właśnie. Widzowie, o którym my pojęcia nie mamy. <śmuch> nie, to no, nawet próby nie było, nawet o, próby jezuje. nie było, nie? E, dobra, po poprzedniej rozgrywce, Kepciuniu, zdobyłeś żałosną liczbę jednego burgera najem, być, Ja się za nawet za nie najem, ja się nawet nie najem No to dobra, to ja dobra, to ja nie współpracuję z tobą w ogóle już No, I ty, i ty tylko z policją, powracam. nie? Ja tylko z policją już teraz Leży? Nie! Ej, to jest chamstwo! Nie, ty się zaraz w tym momencie! To był mój brak, nie! Nie, widzowie gdzieś to zaliczamy na moje to jest. Kraka ma. 50 mniej! Leży! Leży! Ja pierdzielę dwóch z pompą. Kebab! Pomóż! Mhm. Padłeś? Dobrze, kebab, dobrze! No i oni się pomnieśli, no i dupa. No i ginie kebab. Ja pierdziele, przecież się nie rusza.

Dobra, ja robię oro teraz. Ty tak oro. mówisz o 20 minut, nie? nie, żeby coś. Ej właśnie, bo tu mało typów zostało już. No, a 6 burgerów... Nie 8 jest taliczników! Nie, dwa mm. o sześć szfragów i by dwie bułki dodatkowo. Osiem burgerów. Co ty gadasz w ogóle? Kepcie z pożitki ma też nie. No nieźle. Leży kolejny! Nie. Let's go! To masz podejść do Islamu i sprzedać mu bułę. <śmiech> <śmiech> Dobra? Dobra ja Dobra, dobra. Mam fraga! Hebab, kościół, fragi są! Ja pierdolę, czekaj, bo też mam typa. Heba! No czemu oni nie dostają? Mogiiiń! Leży kolejny, let's go, let's go! Dobra, dojeżdżam. Na pałego jadę. <laughs>, dziwnie to brzmi, że na pałego jedziesz. <laughs> no ją gdzieś się schował, i dzidzino. Leży! Nie leży. Smarty umiera! Smarty umiera! Nie, to jest przesada, Jak można tak grać, nie? Kuta bandyć po krzakach, po ścianach. Nie, bebzon, proszę cię, no. Nie, Jeżeli bo... chcemy robić już fragów, to Bulgariów musisz mi dodać. Co ty gadasz? No, tyle pewnie bym zrobił gdzieś. Dobra, Ja bym się nie działa, Myska mi nie działa, Ja pierdzielę. Myska mi nie działała, nie mogę ruszać! Ja Dobra, pierdzielę. Las, las. Ale mi tego fraga. Nie, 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 12, nie bo nie. W tej gry. Jak 12? Bo cię podniosłem, ty no. Ty nie, nie tak. podniosłeś, dwa bułki masz z tego. Nie nie, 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 nie. nie, nie. Dobra, kebab, jako że nastrzelałeś mnóstwo fragów, to teraz jest zmiana zasad. Nie ma zmiany, e, Każdy nie, nie. mój frag to jest minus dwa burgery. Nie, to jest bez sensu, nie. Jest to, zmiana nie, zasad. Nie, nie, nie rób, nie, rób tak, to jest nielegalne. Jest legalne, to jest legalne. to jest. nie. Legalne, to jest nie, legalne, jest nie to... w konstytucji napisane, że można tak zmienić, właśnie. Leży! To jest takie, że ty padasz jak to Leży! Jezus nareszcie coś ugrałem w tej gierce komputerowej, ty! Leży! I ja pierdzek no to był dobry frak, nie? Co tu się dzieje? Leży! Ale jestem mocarny! Ale mu oro zrobiłem! Czekaj, bo się znafukosiak A ty masz tam typa w ogóle? No jak Leży, let's go! Nie, no to się nie dzieje, no Nie, to się nie dzieje, to się dzieje, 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 dzieje co osób, nie? Ja pierdzielę. Dobrze, dobrze, Capturio. I teraz tak, jakie warunki będą? Czy to będzie. Czy to nie chcę się będzie podaść, walka podaść, na zasadach MMA? Czyli takich, jak mają mają wszyscy. I <laughs> jesteś na hita. Nie, no p Czemu on ma tak automatyczną pompę, on ma?! Dobra, ale jest minus 3 burgery za tą gierkę no masz. Jak, masz. No, no tak, a ja mam trzy fragi. A nie ma podwójnych, ale... nie ma, bo to o, bez sensu, stary, ja nie Nie, nie, to jest bez sensu, ej, to naprawdę bez sensu, to jest, nie, to nie ma sensu. Ale się odpalił tamty maluch na zimnym zapłonie. Co? Dobra, Co to po, to dobra, to to dobra. powiedzmy, że masz 12 burgerów. 13, 13, 13, 13, 13, 13 Dobrze, 13 w takim razie 13 burgerów i ostatnia gierka. Moje fragi się liczą podwójnie, a twoje pojedynczo Moje potrójnie. Nie no nie mam siły Za Sudakiem i z policją by się prędzej dogadał i stało No ty z policją na pewno byś się prędzej dogadał 6 Nie miałem co jeść Mam fraga pierwszego

no i ty, ty w tym momencie masz cztery burger do kupienia jaka to jest I kika? Zaba <grym wytrza> I padę za trzy, czte! Ole fart. Ale Fart! O Jara cię chłopcy! Co ty się po to jest? Chol Jezu, tu się całe pali od razu! I ty umierasz! Nie! No tak! Ja <śmienicza> nie, czemu? Uff! Uf! Uff! <śmienicza> Ej, ja cię nie podnoszę, nie? Od razu ci mówię. Byćko, nie, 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 musisz, nie, musisz. nie, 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 minus nie, na nie, nie, musi, nie, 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 no Leży? Leży, też mój. Leży. Nie, ta, nie, go. dobra, nie, te automatyczne pompy to są do bama. Do dupy one są. Jak się podniosą, bo dwa podnieś, fragi podnieś to mi się zon. nie płaca, podnieś a podnieś ciebie za te policyjne zachowanie na dół. Oh, dobra, widzowie, wpadajcie oczywiście do kepcionia. Wszystko w opisie. Ja idę kupować, na oko wyszło dziś z 10-15 burgerów, Ty ale to jeszcze policzymy. Się! Co 15? Nie japy, tak. 10 burgerów mi się wydaje, że było. Eee, także lecimy do Isamu, żeby kupić burgerki. Jo, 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 siamadeczko. Słuchajcie, dzisiaj przyjechaliśmy po burgery Isamu. Przyjechaliśmy idealnie punktualnie na 13, bo od 13 jest dzisiaj otwarte. A tu już jest kolejka na godzinę stania, więc będzie się działo. O dzisiaj dobrego burgerka. No i postanowiłem, bo nie zjem 15 burgerów, 12 tym bardziej też nie, więc stwierdziłem, że zamówię sobie dwa, trzy, może burgery. Nie no, dwa burgerki na spróbowanie, tylko żeby dupa nie urosła. Za czy burgerów zapłacę, to staną mi osoby, które będą za mną w kolejce, więc wyjątkowo będzie się opłacało stać za mną w kolejce tym razem. Myślę, że niespodzianka dla tych za mną będzie też fajna. Mam nadzieję, tylko że mnie kucharz nie zarobię, że tyle naraz zamawiam. You fucking don Dobra, tak to już wygląda na wejściu. Siemka. Mam taki deal, że muszę zamówić tego trochę więcej. Znaczy inaczej, jednego dla siebie i 10 dla osób, które są za mną. Co jest? Ja może Słatnie być zarządzamy burger czy nie? Nie. Dobra, ludzi. Dziękuję bardzo. Znajoma firma? Ale nie spodziewam się tylu ludzi od startu, nie? Naprawdę. Ludzie przyjechali po 500 kilometrów. Ja pierdzielę. Nie ma sprawy. Smacznego. Ja pierdzielak, to jest ciasno. Ciasno, ale własno. Ale ja jestem w szoku. Jak to? Jak jest ciasno, to jest pijemnie. Dobrze bym się Czasne. nie dobra? Ej, dobra, super. 10 dobra, burgerek zamówiony. Giga śmierdziel już jest <laughs> u mnie w łapach. jakkolwiek to brzmi. zajpisa nazwa, bardzo mi się podoba. No i sami zobaczcie, tylko nie zwracajcie uwagi na brudny samochód, dobra? No powiem wam tak, że żadne zdjęcie, ani żaden film nie oddawał tego, jakie to jest wielkie. Bo jest naprawdę ogromne. Tak szczerze, to nie wiem jakim cudem. Mam się nie ubrudzić tym, ale spróbuję. Jeżeli mi się uda, to jest chyba najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Dobra, kot co prawda turbo dziwne, ale pierwsze wrażenie, a dzisiaj sam nagrywam, nie operatora wyjątkowo. Pierwsze wrażenie, muszę wam pokazać jaki jest, czy smakuje, czy nie smakuje. Zdjęcia na Instagram nie zrobiłem, ty, ale jestem bambaryła. Dobra, wcinamy, nie mam pojęcia jak mam to ugryźć. Nie mam pojęcia, to jest tak wielkie, to jest naprawdę ogromne, nie? Ja pierdziel. Mmm. Ale pan wam, że burger zajebisty, naprawdę zajebiście smakuje. I sam dobra robota, naprawdę jestem w szoku, że on tak dobrze smakuje. Burgerek mocne 9 na 10, naprawdę, a nawet 9,5, naprawdę zajebiście się najadłem. To raz fajne fury podjeżdżają. To dwa, w ogóle ja nie wiem, tutaj są jacyś strasznie bogaci ludzie sami mieszkają. Strasznie zajebiste fury tu jeżdżą. A! To tak akurat! No do, dobra! Słuchajcie, naprawdę polecanko bardzo mocne. Jeżeli będziecie mieli okazję spróbować, to koniecznie spróbujcie. 35 zika, ale najedzony jestem fest. Dzisiaj już nic więcej nie wiem, absolutnie. I jeszcze tutaj akurat, jeżeli chodzi o środę wielkopolską, to w zajebistej lokalizacji bo ładne jeziorki. Dobra moi drodzy, subskrybujcie, łapkujcie w górę i dawajcie znać, czy wam się podobało. A ja się na dzisiaj żegnam, trzymajcie się, Esza!